Dobry pan, dzień dobry Państwu.
Przed mikrofonem Ewelina Kwaśniewska. Panie prezesie, zacznijmy może od nadchodzących połączeń, które już w marcu, czy już można powiedzieć, że troszkę tak wchodzimy w wakacyjny sezon?
Znaczy trudno powiedzieć, że wakacyjny sezon. Musimy pamiętać, że porty lotnicze, większość przewoźników żyje dwoma rozkładami w ciągu roku i tak troszkę z przyzwyczajenia mówimy letni i zimowa. Tak naprawdę wszystko się rozbija tutaj o to, kiedy zmieniamy czas. W tym roku mamy na koniec marca zmianę czasu, a więc w nowy rozkład, który popularnie mówimy letnim, chociaż do lata jeszcze daleko, rozpoczniemy ostatni tydzień marca, rozpoczynamy nowymi połączeniami. Faktycznie udało, udało nam się na ten rok zorganizować dwa nowe połączenia, to jest Rzym. Bardzo ciekawe połączenie, nie tylko ze względu na wspaniałe miasto, ale również na ciekawego przewoźnika. Będzie to kolejny nowy przewoźnik dla lotniska Lublin. Jest to włoski przewoźnik Air Italia. I jest to przewoźnik, który nie będzie nam tylko oferował samego Rzymu, ale jako że prowadząc swoje połączenia wewnątrz Włoch, oferuje podróż na jednym bilecie z Lublina na przykład do Palermo czy na przykład na Sardynię. Także to bardzo ciekawe połączenie. Polecam, warto skorzystać.
Słyszałam, że lotnisko nasze lubelskie to jest pierwsze lotnisko w ogóle w Polsce, które będzie miało kontrakt z tym przewoźnikiem.
Tak, w ogóle jesteśmy tak dla niego pierwszym polskim partnerem, pierwszym lotniskiem, na które będzie operował.
Czy tylko do Rzymu, czy tylko do tych włoskich miast?
Drugie ciekawe połączenie to popularnie zwane Barceloną, aczkolwiek lotnisko to jest w Gironie. No, połączenie jest doskonałe między Gironą a Barceloną, to jest około osiemdziesiąt kilometrów, także nie ma najmniejszego problemu przy tym układzie komunikacyjnym, który tam Hiszpanie mają zorganizowany. Można śmiało mówić, że jest to połączenie z Barceloną. Również nowe połączenie, nie było jeszcze u nas w historii tego połączenia i to będzie realizował Ryanair.
Czyli już jakby nie było, jednak wakacyjnie, no bo Włochy nam się kojarzą jednak z ciepłą pogodą i właśnie z takim odpoczynkiem letnim jakby nie było.
Nie ulega wątpliwości, możemy mówić, że to już będzie przyspieszone słońce dla mieszkańców Lublina i dla tych, którzy będą chcieli z tego skorzystać.
Czy możemy spodziewać się kolejnych połączeń w ramach kolejnych miesięcy i jeszcze w tym roku?
W tym roku o nowych połączeniach na razie wolałbym nie mówić, aczkolwiek możemy zapewnić, że wrócą nam wszystkie połączenia, jeżeli mówimy już o lecie, wszystkie letnie połączenia, które były w zeszłym roku, a więc będziemy mieli Bułgarię, będziemy mieli Chorwację, Będzie szeroka oferta do Turcji, będzie również Egipt. Także będzie oczywiście i Tunezja. Także naprawdę bardzo, bardzo szeroka oferta na to stricte czyste lato wakacyjne, sezonowe. Także do tego dochodzą nam te po wszystkie połączenia, które w zeszłym roku również były w tym rozkładzie, tak jak wspomniałem, popularnie zwanym letnim, czyli wraca nam od kwietnia Gdańsk, który będzie podobnie jak w zeszłym roku realizowany. Bardzo dobre połączenie, bardzo ciekawe. Mieliśmy bardzo dobre obłożenia na wszystkich rejsach w zeszłym roku, także jest zainteresowanie mocne polskim morzem. Mamy ten Dublin. No, w zasadzie Londyn to takie nasze flagowe połączenie, które funkcjonuje już od lat. No, mamy go, myślę, że w ciągu tego letniego rozkładu będzie to trzynaście czternaście razy w tygodniu.
To tutaj też podejrzewam, że jest spore obłożenie. Londyn jest taką destynacją dosyć ciekawą chyba dla mieszkańców także Lubelszczyzny.
Bardzo, bardzo ciekawa. I poszedłbym dalej. To nie tylko na Lublinie, ma, na y, Londynie mamy takie doskonałe połączenie.
Lubelszczyzny.
Praktycznie biorąc wszystkie nasze połączenia, poza tym takim, powiedzmy sobie, naszym tu wewnętrznym połączeniem z naszym polskim hubem, czyli z Warszawą, to na wszystkich innych połączeniach mamy w zasadzie osiemdziesiąt i wyżej niż osiemdziesięcioprocentowe obłożenia.
O to połączenie z Warszawą też chciałam zapytać. Teraz latamy pięć razy w tygodniu, za chwilę będzie to połączenie codzienne.
Tak.
To też jest ułatwienie duże dla pasażerów, kiedy mogą z naszego lotniska polecieć do Warszawy i tam przesiąść się, lecieć dalej.
I doskonale pani to ujęła. Właśnie uszanujmy to, że nie musimy korzystać z hubu, który jest poza naszymi granicami. Warszawa, Okęcie również jest hubem, jest bardzo porządnym hubem i codzienne połączenie z tym lotniskiem daje możliwość podróży praktycznie biorąc na cały świat przy zachowaniu przyjemności, łatwości i komfortu małego lotniska, jakim jest Lublin, ponieważ tutaj pasażer się zjawia. W zasadzie może go przywieźć najbliższa rodzina i bez problemu wrócić na drugie śniadanie do domu. Może go przywieźć taksówka, która nie będzie go kosztowała bajańskich pieniędzy. Może również zostawić samochód na lotniskowym parkingu, który na pewno nie zrujnuje jego budżetu. Wsiada na kameralnym, niedużym lotnisku, gdzie nie musi się martwić, że ma przed sobą stu czy studwudziestoosobową kolejkę do kontroli bezpieczeństwa i nie wie, czy zdąży do gate'u, do którego ma jeszcze osiemset metrów. Tu jest wszystko blisko, łatwo i przyjemnie, a bagaż nadany odbierze w miejscu docelowym.
Te kolejki też nie stanowią już chyba aż takiego problemu, ponieważ tutaj lotnisko wprowadziło ostatnio nowe skanery.
Tak, na kontroli bezpieczeństwa bagażu podręcznego uruchomiliśmy w zasadzie kilkanaście dni temu nowe urządzenia. Jest to bardzo poważne ułatwienie, chociaż jak to mówią, celem nadrzędnym była poprawa bezpieczeństwa, utrzymanie odpowiedniego poziomu kontroli. Ale wiązało się to również z osiągnięciem tego, że pasażer już jest bezstresowo, bezproblemowo kontrolowany jego bagaż bez potrzeby wyjmowania płynów, które do tej pory należało wyjąć. Owszem, zachowane są dalej restrykcyjne ilości co do płynów i żeli, jakie wolno przewozić w bagażu podręcznym, ale nie ma potrzeby już ich wyciągania, nie ma potrzeby wyciągania jakiejkolwiek elektroniki. To wszystko kładziemy, jak to mówią, razem z całym bagażem, z całą torbą na kuwetę, sobie tam gdzieś pojedziemy, przechodzimy, odbieramy bez potrzeby spakowywania, sprawdzania, czy czegoś nam nie zostało, nie zostawiliśmy czegoś w kuwecie. Także jest to olbrzymi naprawdę komfort dla pasażera, a dla nas no, jest to zysk, że mówiąc krótko, robimy to wszystko szybciej, a więc możemy więcej.
Skracamy kolejkę do powiedzmy piętnastu minut.
Uuu, to by musiało być bardzo długo. To nie wiem, co by się mu działo.
Przesadziłam.
Przesadziła pani. Na pewno, na pewno szybciej będziemy. No może te piętnaście minut będzie, jak będziemy mieli pełny sezon czarterowy w środku lata.
To już niedługo.
To już niedługo, tak.
Czyli na tym skanerze, żebym dobrze zrozumiała i żeby słuchacze też zrozumieli, wyświetlają nam się wszystkie rzeczy, które faktycznie mamy w torbie. Jesteśmy w stanie faktycznie w takim trzy D zobaczyć, co tam jest w bagażu?
Yy, powiem tak, pasażerowie nie muszą się martwić i nie muszą się zajmować tym, co tam widzi. Ważne, że operator, który to urządzenie obsługuje, będzie mógł doskonale sprawdzić, czy w bagażu pasażera nie ma rzeczy, która jest zabroniona. A dla pasażera najważniejsze jest to, że on tą torbę, walizkę, czy co to jest, sobie spokojnie położy, nie musi jej rozbebeszać, rozkładać i tak samo zamkniętą odbiera z drugiej strony.
Korzystając z okazji, że jest pan gościem radia, chciałam zapytać, jak wygląda takie podsumowanie minionego roku. Ile połączeń nam przybyło, ubyło, ile wróciło, jak, jak zamknęliście ten poprzedni rok?
No, dwa tysiące dwudziesty czwarty był naprawdę rekordowym. To olbrzymia zasługa ludzi, którzy pracują na lotnisku i to naprawdę wszystkich od tego, który funkcjonuje gdzieś tam na samej górze i zarządza, do tego, który na samym dole, powiedzmy sobie, w tej hierarchii, w tych szczeblach obsługuje bezpośrednio tego pasażera. Rok był doskonały, ponieważ był rekordowy. Możemy widzieć nawet po tym dwudziestym czwartym roku, że W naszym wydaniu naprawdę odbijamy się po pandemii. Praktycznie biorąc od y, zakończenia pandemii rok w rok mamy coraz lepsze wyniki. Stąd dwudziesty czwarty był tym rekordowym, bo na razie dwudziesty piąty jeszcze trwa. Po trochu liczymy tak po cichutku, że też będzie rekordowy, ale dwudziesty czwarty odbył się już, zakończył się. czterysta dwadzieścia pięć tysięcy, prawie dwadzieścia sześć tysięcy pasażerów odprawionych. Możemy powiedzieć, że miesiąc sierpień, jak dobrze pamiętam, w zeszłym roku był takim miesiącem, który w ogóle przebił wszystko. To na razie w tej naszej historii jest tym miesiącem najlepszym. Doskonały rok.
W tym miejscu dziękujemy słuchaczom przy radioodbiornikach. Zapraszamy na dalszą część rozmowy do mediów społecznościowych i na stronę internetową Radia Lublin.
Dziękuję bardzo.
Gościem Radia Lublin jest prezes Portu Lotniczego Lublin Krzysztof Matuszczyk. No właśnie, mamy rekordowy miesiąc. W październiku mieliśmy milionowego pasażera. Jak tak dalej pójdzie, kiedy możemy się spodziewać dwumilionowego?
To muszę poprawić. To nie był milionowy pasażer. To był milionowy pasażer, ale tylko u Ryana. My od początku obrobiliśmy już ponad trzy miliony pasażerów.
A, no właśnie, jednego przewoźnika.
Zobaczymy, jak będzie następny rok wyglądał, ale liczymy, że ten kolejny milionowy u Ryanaira też będzie już nie po, po jedenastu czy dziesięciu latach, że będzie o wiele szybciej. Także zeszły rok, tak jak pani wspomniała, no ładna, ładna, równa liczba, milion u jednego tylko z przewoźników, także uznajemy to też za sukces. Oznacza to jakby dość dobrą współpracę z tym przewoźnikiem. Z osiągnięć takich bardzo istotnych dla nas w zeszłym roku to było uruchomienie cargo. Duża inwestycja, wartość około dwudziestu milionów złotych. Udało się ją przeprowadzić, uruchomić, oddać do użytku. No w tej chwili y, jesteśmy na etapie jakby rozkręcania tej części, tego rodzaju biznesu w lotnictwie, jakim jest cargo. Zobaczymy, co dalej.
Jeżeli chodzi o takie kroki, to też w ubiegłym roku w marcu, to już prawie rok temu, bo dwudziestego piątego marca, jak dobrze pamiętam, podpisany został list intencyjny, jeżeli chodzi o bazę śmigłowców i o przekazanie terenu. Na jakim etapie w tej chwili jesteśmy, jeżeli chodzi o, o to przekazanie, o tę inwestycję?
No, jakby ze względu na, na partnera w tym momencie Ministerstwo Obrony Narodowej, yy, ani nie chciałbym zbytnio mówić o szczegółach, ani nie za bardzo my też jesteśmy o wszystkich szczegółach informowani, aczkolwiek y, sytuacja nadal się toczy. Z tego, co wiemy, harmonogram, który przyjęło sobie Ministerstwo Obrony Narodowej, nie ma w tej chwili żadnych opóźnień. Może dla nas z zewnątrz to troszkę długo trwa, aczkolwiek to jest bardzo, bardzo poważna inwestycja, poważna w przyszłości nie tylko od strony kosztowej, jak również od strony tej czysto budowlanej.
Wydaje nam się, że już w tym roku dość poważne, finalne zaistnieją fakty, o których na pewno, na pewno Państwo się dowiecie, że inwestycja nie upadła, że projekt jest i się toczy. Świadczy choćby to, że teren przylegający bezpośrednio do lotniska jest już w tej chwili oznakowany tablicami teren wojskowy.
Czy już pewne postępy są?
Czyli może nie w stosunku do terenów należących do portu lotniczego, ale do terenów należących do lasów państwowych ministerstwo już zrealizowało jakieś działania.
Czy są kolejne plany inwestycyjne, być może kolejne rozwojowe plany jeszcze w tym roku bądź w kolejnym?
Z czysto inwestycyjnych, nazwijmy sobie to budowlanych, na ten rok zbytnio nie planujemy. Najprawdopodobniej będzie powiększenie płaszczyzn do parkowania samochodów, bo jak pokazał ostatni rok, musieliśmy się podeprzeć takim, powiedzmy sobie to, tymczasowym parkingiem ze względu właśnie na bardzo dobry sezon ten wakacyjny.
Panie prezesie, chciałam jeszcze zapytać tak trochę od zaplecza. W jaki sposób ustala się połączenia, w jaki sposób wybiera się te kierunki, do których będziemy mogli polecieć?
To jest jakby praca dwóch podmiotów. Z jednej strony przewoźnik prowadzi sobie swoje badania, które kierunki, które połączenia dla danego lotniska mogą być interesujące, czyli po prostu, czyli czy będzie pasażer, który będzie chciał tam lecieć. My robimy podobne rozeznanie. No i później gdzieś spotykając się, mówimy, że my byśmy byli zainteresowani na przykład Pragą lub Berlinem. No przewoźnik mówi, no może ja bym też był tym zainteresowany, aczkolwiek brak mi w tej chwili sprzętu, albo mogę wam zaoferować Gironę, ponieważ ten trzy czy czterogodzinny rejs zmieści się w dotychczas funkcjonujących i operujących samolotach, które mam do swojej dyspozycji. Także jest to naprawdę wielość argumentów, które przemawiają za tym lub przeciw danej destynacji. Na ogół przygotowanie i uruchomienie destynacji to jest czas od półtora do dwóch lat w wielu wypadkach, gdzie zamknięcie czasami są to tygodnie.
A wiadomo już, na jakie być może połączenia czekają pasażerowie, odzywają się sami czasami z taką propozycją?
No, nie tylko, że pasażerowie sami się odzywają, ale my również prosimy, aby dochodziły do nas informacje. Nasze badania też wśród pasażerów są prowadzone. No, ewidentnie dużym zainteresowaniem cieszyłby się funkcjonujący już swego czasu u nas Eindhoven.
Jest to dobra taka lokalizacja, ponieważ to lotnisko jakby umożliwia sięgnięcie po cały Benelux, kawał Niemiec, wręcz można by powiedzieć jeszcze kawałek Francji. Także to jest takie w tej chwili dla nas może nie priorytetowe, ale jedno z ważniejszych lotnisk, o którym rozmawiamy z przewoźnikami.
Czego by pan sobie życzył na najbliższe dwa lata?
Spokoju. Bo jest to branża, która bardzo, ale to bardzo wymaga spokoju, otoczenia. Żeby nie było konfliktów, żeby nie było nawet jakichś zawirowań pogodowo-atmosferycznych, gospodarczych. Jak będzie spokój, będziemy się na pewno bezproblemowo rozwijać.
To jakie jest to największe wyzwanie w tej chwili?
Dla nas
Tak, dla portu.
piątka z przodu i pięć zero na koniec dwudziestego szóstego, dwudziestego piątego roku.
Gościem Radia Lublin był prezes Portu Lotniczego Krzysztof Matuszczyk. Bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję pani, dziękuję państwu.
Radio.